Dziewięć krajów Unii Europejskiej wprowadziło zakaz uprawy roślin modyfikowanych genetycznie. Trwa w tej chwili proces wprowadzania zakazów w innych krajach, między innymi we Włoszech. Pod koniec września Federacja Rosyjska na skutek badań naukowców francuskich wprowadziła zakaz importu produktów pochodzenia G M O. Dlaczego, kiedy inne kraje w trosce o bezpieczeństwo swoich obywateli wprowadzają takie zakazy, my ustawą nasienną wprowadzamy tylnymi drzwiami uprawę G M O w Polsce? Polska staje się śmietnikiem Europy. Dlaczego tak postępujemy?
Pytam o chleb, o ziemniaki, o jabłka, o kurczaki.